Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj taki dosyć ciekawy odcinek z serii ZZZ, czyli znaleziska ze złomowiska. Trochę mi tam gratów wpadło, parę dosyć ciekawych. Mój tato też coś ciekawego ostatnio znalazł, ale nie na złomowisku, tylko u mojej babci gdzieś tam w stodole. Miał okazję być i znalazł fajną rzecz dosyć, do której ma sentyment, bo jest to część z jego motocykla, ale sobie to zobaczycie. I będziecie mogli odgadnąć, z jakiego to motocykla dokładnie jest. Dzisiaj także byłem, trzy fajne fanty wpadły, jakiś czas temu też byłem i też dosyć dużo tych rzeczy ciekawych wpadło, także zaraz zobaczycie, co tam ciekawego znalazłem. Przy okazji, jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału, to w tej chwili możesz to zrobić. Tym, co go subskrybują, dzięki wielkie za to, że jesteście. Możesz śmiało wpadać na naszą grupę facebookową, tam czasami różne fajne posty zostają zamieszczone, na naszego Instagrama i inne pierdoły. Ja więcej nie będę przedłużał, zapraszam Was do znalezisk. No dobra, zaczniemy sobie od tych mniej interesujących rzeczy, czyli że tak powiem od rzeczy, które są tam przydatne w domu. To jest nielegalna rzecz. Parę osób pewnie wie, do czego to służy. To jest maszynka do zbierania jagód. Zbierając taką maszynką, łodyżki z owocami wchodzą tutaj między te druty. No i jagódki zostają tutaj te większe i to spada i się osadza tutaj tam z tyłu. No i potem można przebrać jagody, które są zielone, bo na krzakach są też zielone jagody, trzeba o tym pamiętać. I odsypuje się te dobre, te złe się wyrzuca i potem można oddać na skup. Ale mówię, to jest niedozwolone, ja to zbieram z tego względu, że jest dosyć ciekawe i zbieram to sobie na półkę. Tutaj mamy kolejną rzecz, to są takie noże do siekania ziół. Tutaj co prawda jednego brakuje, ale to mniejsza, nieważne. Dwa kilofy, ja zbieram takie rzeczy, bo uważam, że to się kiedyś może przydać. Też jak zbieram już takie rzeczy, to potem po prostu się je naprawia i one czekają. Już parę rzeczy mi się takich przydało, więc to jest fajna rzecz, którą można znaleźć, a potem gdzieś tam sobie zostawić i na pewno się do czegoś przyda. Młoteczek, kwestia zmienienia tak naprawdę trzonka, nowy trzonek mam gdzieś, także zmienię sobie, a brakuje mi takiego młotka małego. Ten jest 300 gramowy, czyli taki idealny do takich małych prac w garażu. No i jest w dobrym stanie, nie widać, żeby on był gdzieś tutaj zniszczony. Co ty, cholero. Przecinak. Przecinak też bardzo ważna rzecz, jakieś łożyska, czy jakieś tam niesforne sworznie, hehe. Można sobie wybić czymś takim. Ten jest w super stanie, ogólnie to się wszystko trafiło w jednym, nie wiem czemu ktoś się tego pozbył, nie mam pojęcia. I tutaj zaczynamy przechodzić do rzeczy typowo motocyklowych, które najbardziej pewnie Was interesują. Pierwszą rzeczą jest siedzenie od Komara sztywniaka. To jest Komar 232, z tego co pamiętam. Ono jest w dosyć dobrym stanie.
Co prawda jest zaszło taką dziwną rdzą, tak jakby, nie wiem, się spaliło albo coś w tym stylu. Nie wiem, może ktoś to po prostu chciał zniszczyć. No nie wiem, naprawdę, naprawdę nie mam pojęcia. Ja to siedzenie sobie spróbuję odrestaurować z tego względu, że chcę złożyć sztywniaka. Na początku nie wiedziałem, od czego to jest. Myślałem, że to jest od motorynki M1, z tego względu, że to się trafiło ogólnie z gratami od motorynki, ale mniejsza. Chłopaki na grupie podpowiedzieli mi, że to jest właśnie od tego komara sztywniaka. Także dosyć, dosyć fajna znajdka. Przyda się coś takiego. Ja sobie to odrestauruję. Ramę do sztywniaka będę szukał z tego względu, że mam silnik S38, także od razu już mam siedzonko kupione tak naprawdę za grosze chyba. Tych 5 gratów kupiłem za 4 zł, więc to tak naprawdę są śmieszne pieniądze, nie? Przechodząc dalej, nakrętki na wydech od WS-ki. Ta jest troszeczkę bardziej zniszczona. Ta wygląda bardzo spoko, gwint w środku też jest ok, też jest cały, także no przyda się. Chyba ewentualnie komuś się po prostu oddam, bo szkoda takich rzeczy wyrzucać. Ja wiem, że to nic nie kosztuje, ale warto mieć coś takiego, jakby gdzieś tam zabrakło kiedyś. Rozpierak hamulca. To jest to, co tu, to jest to, co jest tutaj. O, możecie sobie porównać. Tylko że ten jest ocynkowany, a ten ma stary ocynk, nie? No ale też będę gdzieś składał może jeszcze jedną WS-kę, to akurat się przyda. Przy okazji ten automat zmiany biegów, który jest w środku w WS-ce, też był tam w środku, w tych gratach. W dobrym stanie, bo on tutaj nie ma jakichś luzów. Ja go sprawdzałem, teraz nie wiem, jak wam tego pokazać, ale on nie ma luzów. Wystarczy go gdzieś tam umyć. No i tak naprawdę będzie gotowa część do skrzyni, bo ten mój tutaj w silniku nie był jakiejś zajebistej jakości, także jakby coś, to mam na zapas. Od motorynki podstawa siedzenia. Widać, że przeszła parę malowań, ale idzie to gdzieś tam naprawić i coś mi się kojarzy, że moja podstawa siedzenia w mojej motorynce była lekko uszkodzona, więc jak najbardziej to będzie przydatne, no i będę mógł to wykorzystać, nie? Tutaj widzimy, że jest jakaś rdza powierzchowna, ale to jest kwestia tak naprawdę wyczyszczenia tego i będzie grało. Jeszcze jedna była taka podstawa, ale tamta podstawa po prostu była bardziej zgniła i w paru miejscach uszkodzona mocno, a ta ma tylko tutaj pęknięcie, więc to jest tak naprawdę nic. Przechodzimy tak naprawdę do jednego z gwoździ programu. Jest to koło od WFM prawdopodobnie, albo od jakichś pierwszych WS-ek chyba. Ogólnie widać tutaj, że jest jeszcze polakierowane i widać, że leżało gdzieś tak naprawdę na strychu i ktoś po prostu nie zapomniał, a potem się wkurzył i to cholerstwo wyrzucił. Mnie najbardziej interesuje tutaj piasta stąd, bo obręcz raczej się do niczego nie będzie nadawała.
Po wypiaskowaniu, więc obręcz mnie nie interesuje kompletnie. Interesuje mnie tutaj tylko i wyłącznie ten środek, ta piasta. Z drugiej strony to wygląda w ten sposób i wygląda bardzo, bardzo spoko ta piasta według mnie, bo te, które przeglądałem gdzieś tam na OLX-ie, które widziałem, były w strasznym stanie, także będę miał takie koło do swojej fumy. Powoli trzeba zbierać graty, żeby tego złoma mojego złożyć. Ja już mam takie koła, ale mówię, na wszelki wypadek wziąłem, skoro kosztowało 4 czy tam 5 zł, to szkoda tego nie wziąć. Może leżeć na półce, jeść nie woła, także jak kiedyś będzie mi potrzebne, to sobie to po prostu wezmę, nie? No i ostatnia rzecz. Ja może powiem, od czego to jest. To jest prawdopodobnie koło 16 od MZ mojego taty, którą miał kiedyś. To była MZ251 prawdopodobnie. Coś takiego. Znalazł to koło ostatnio u mojej babci. Gdzieś tam było, czy babcia to znalazła, już nie pamiętam dokładnie. Gdzieś to tam zostało znalezione tam w tych shopach, w których oni mieli te swoje motocykle. No i powiedział, że to weźmie. Ja się tutaj tym zaopiekuję. Kiedyś myślę, że będę szukał takiej MZ-y, bo to jest naprawdę fajny motocykl, który teraz już jest takim, można powiedzieć, że youngtimerem, więc jest to fajna opcja do zainwestowania paru złotych i do odnowienia takiego egzemplarza, nie? No, tu ma takie ciekawe listki, ja nie widziałem nigdy czegoś takiego, nie wiem, czy to jest jakaś tam, czy to jest jakiś tam wymysł mojego ojca, on mówi, że tego nie pamięta, także nie mam pojęcia, czy może, także nie mam pojęcia, dlaczego te listki tutaj są wstawione. One są oczywiście blaszane. Taki był kiedyś po prostu styl tuningowy i robili tak ludzie. Ogólnie ono jest w bardzo dobrym stanie. To jest ogólnie gruba obręcz i gruba piasta, także z tym nie ma prawa się nic stać. Część osób się pewnie spyta, czemu nie ma odcinka z Motobazaru. Odcinek z Motobazaru będzie jakoś na pewno w tym tygodniu, także nie macie się o co martwić. Wrzucę go na 100%. Pokażę Wam, co kupiłem. Nie ma tego za dużo, tak naprawdę kupiłem dwie rzeczy. Jedną rzecz to możecie się domyślać. W sumie też możecie zgadywać tak naprawdę, co tam ciekawego kupiłem. Mogę Wam tylko zdradzić, że kupiłem dwie najważniejsze rzeczy do motocykla, bo po prostu nie było nic ciekawego za bardzo. A ja też nie chciałem kupować jakichś złomów, które by leżały po prostu i by się do niczego nie nadawały. Nie chciałem też tam tracić bardzo dużych sum z tego względu, że mam jeszcze dwie opcje do zrealizowania. Mam dwie opcje, które tak naprawdę muszę kupić, ale to wszystkiego się dowiecie w swoim czasie. Pewnie część osób się domyśla, <clears throat> pisałem o tym na fanpage'u, także pewnie wiecie, o co chodzi. A, jeszcze zapomniałem o jednej bardzo ważnej rzeczy. Ostatnio dostałem bardzo, bardzo ciekawą rzecz. Jest to kask. Co prawda on jest pęknięty tutaj, W tym miejscu. Jest to taki typowy orzeszek z PRL-u. Możecie sobie zobaczyć, jak kiedyś podchodzono do bezpieczeństwa. Jest to naprawdę sama skorupka i kawałek tak naprawdę gąbki jakiejś. To w ogóle nie zapewniało ochrony, tak naprawdę mogło zrobić więcej szkody niż pożytku, ale jest to pamiątka, którą dostałem od mojej dziewczyny, tak naprawdę od jej mamy. Naprawdę fajna rzecz. Ja postanowiłem, że pokleję tutaj ten kask i odmaluję go. Środka tutaj nie będę ruszał, po prostu go odmaluję z zewnątrz i będzie fajne jako taka pamiątka, taki gadżet garażowy na półkę. No to co, jeżeli odcineczek Ci się spodobał, możesz zostawić jakiegoś lajka, suba, czy co tam chcesz na kanale. Pewnie nie wszyscy są pocieszeni, bo byście chcieli zobaczyć odcinek z Motobazaru, który i tak będzie w tym tygodniu, także nie macie się o co martwić. Dużo mam materiału, także myślę, że będzie co oglądać. Ja więcej nie będę zanudzał, w następnych odcinkach będziemy kombinować z WS-ką. Będzie na pewno ten Motobazar nasz. I to chyba wszystko. Dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia i cześć.